W owym czasie wyszło rozporządzenie Cezara Augusta, żeby przeprowadzić spis ludności w całym świecie. Pierwszy ten spis odbył się wówczas, gdy wielkorządcą Syrii był Kwiryniusz. Podążali więc wszyscy, aby się dać zapisać, każdy do swego miasta. Udał się także Józef z Galilei, z miasta Nazaret, do Judei, do miasta Dawidowego, zwanego Betlejem, ponieważ pochodził z domu i rodu Dawida, żeby się dać zapisać z poślubioną sobie Maryją, która była brzemienna. Kiedy tam przebywali, nadszedł dla Maryi czas rozwiązania. Powiła swego pierworodnego syna, owinęła go w pieluszki i położyła w żłobie, gdyż nie było dla nich miejsca w gospodzie. W tej samej okolicy przebywali w polu pasterze i trzymali straż nocną nad swoją trzodą. Wtedy stanął przy nich anioł pański i chwała pańska zewsząd ich oświeciła, tak że się bardzo przestraszyli. I rzekł do nich anioł: nie bójcie się, oto zwiastuję wam radość wielką, która będzie udziałem całego narodu. Dziś bowiem w mieście Dawida narodził się wam Zbawiciel, którym jest Mesjasz Pan. A to będzie znakiem dla was. Znajdziecie niemowlę owinięte w pieluszki i leżące w żłobie. I nagle przyłączyło się do anioła mnóstwo zastępów niebieskich, które wielbiły Boga słowami: Chwała Bogu na wysokościach, a na ziemi pokój ludziom, w których sobie upodobał. Siostry i bracia, w ten piękny dzień uroczystości Narodzenia Pańskiego, zasłuchany w to, co Pan Bóg do mnie osobiście ma do powiedzenia poprzez te kolejne święta w moim życiu, powtarzam sobie w myślach słowa kolędy. Nie było miejsca dla Ciebie, Betlejem, w żadnej gospodzie.
Ponad 2000 lat temu w Betlejem urodził się nowy człowiek. Takim go widziano. I jego rodzice, i pasterze, i królowie, którzy przybyli z daleka, widzieli dziecko. Aniołowie wyśpiewali chwałę Bogu na wysokości. Królowie wiedzieli, że urodził się ktoś niezwykły. Pasterze drżeli ze strachu. I tylko Maryja i Józef w swoich sercach zachowali tajemnicę. Maryja tajemnicę spotkania z aniołem, który jej zwiastował, że pocznie i porodzi syna, który będzie nazwany Synem Najwyższego. Józef tajemnicę spotkania z aniołem, który go uspokoił, że ma się nie bać przyjąć do siebie Maryi, która znalazła się brzemienną za sprawą Ducha Świętego. Te dwie tajemnice związane są z interwencją Boga w życie człowieka. I nie chodzi tylko o Maryję i Józefa, choć oni w tej historii byli najważniejsi. Od ich zgody zależał los Bożego planu. Przeżywając kolejne w życiu Boże Narodzenie, każdy z nas powinien uświadomić sobie, jak bardzo fakt ten wpływa na nasze życie. Życie ludzi dotkniętych brudem pierworodnego grzechu. Człowiek pogrążony w ciemnościach grzechu nie mógł być szczęśliwy, bo przeznaczeniem człowieka nie jest ciemność, lecz światłość. Stało się zatem to, co prorok Izajasz zapowiedział w swoim proroctwie. Naród kroczący w ciemnościach ujrzał światłość wielką. Nad mieszkańcami kraju mroków zabłysło światło. Albowiem dziecię nam się narodziło, syn został nam dany. Na jego barkach spoczęła władza. Nazwano go imieniem Przedziwny Doradca, Bóg Mocny, Odwieczny Ojciec, Książę Pokoju. Tak, to właśnie się wydarzyło. Człowiek kroczący w ciemnościach ujrzał wielką światłość. Czy jednak pozwoli tej światłości świecić, zależy już tylko od niego, ode mnie, od ciebie, od każdego z nas.
Drodzy słuchacze, w pierwszym swoim orędziu na Boże Narodzenie święty papież Jan Paweł II powiedział tak: Boże Narodzenie jest świętem człowieka. Rodzi się człowiek. Jeden z miliardów ludzi, którzy się urodzili, rodzą się i będą się rodzili na ziemi. Człowiek, element składowy wielkiej statystyki. Nie przypadkiem Jezus przyszedł na świat w okresie spisu ludności, kiedy cesarz rzymski chciał wiedzieć, ilu poddanych liczy jego kraj. Człowiek, przedmiot rachunku, rozważany w kategorii ilości, jeden wśród miliardów. I równocześnie jeden, jedyny, niepowtarzalny. Jeżeli tak uroczyście obchodzimy narodzenie Jezusa, czynimy to dlatego, aby dać świadectwo, że każdy człowiek jest kimś jedynym i niepowtarzalnym. Jeżeli nasze statystyki ludzkie, ludzkie katalogowania, ludzkie systemy polityczne, ekonomiczne i społeczne, zwykłe ludzkie możliwości nie potrafią zapewnić człowiekowi tego, aby mógł się narodzić, istnieć i działać jako jedyny i niepowtarzalny, wówczas to wszystko zapewnia mu Bóg. Dla Niego i wobec Niego człowiek jest zawsze jedyny i niepowtarzalny. Jest kimś odwiecznie zamierzonym i odwiecznie wybranym, kimś powołanym i nazwanym własnym imieniem. Moi drodzy, kiedy rodzi się nowy człowiek, dorośli i dojrzali ludzie wiedzą, że wydarzył się cud. Nawet jeśli muszą się wiele potem wyrzec, wiedzą, że taka jest kolej rzeczy. Wiedzą, że tajemnica życia zawsze jest tajemnicą radości. I tej radości, tego trwania w świetle każdemu z was życzę. Światłość w ciemności świeci, a ciemność jej nie ogarnie. Od każdego z nas jednak zależy, czy w naszych duszach znajdziemy dla niej miejsce. Czy znajdziemy miejsce dla Pana Jezusa.